Cześć kochani, witam się w-, e, z Wami. <laughs> Witam się ja i witają się z Wami również moje zwierzaczki. Przyniosłam je tutaj Wam do kamerki, żebyście mogli je również zobaczyć. I słuchajcie, dzisiaj taki dosłownie myślę, że ten filmik będzie trwał minutkę, bo odzywam się tylko po to do Was, żeby Wam złożyć życzenia najserdeczniejszych świąt Bożego Narodzenia. E, wszystkiego po prostu co najwspanialsze, żeby ten czas, który, e, się właśnie dzisiaj rozpoczął, a właściwie dzisiaj jest takie jego apogeum, bo mamy Wigilię, żeby to był taki dzień, który naprawdę sprawi, że będziecie szczęśliwi, że to szczęście poczujecie, e, że ta atmosfera będzie bardzo rodzinna, będzie bardzo ciepła, em, i będzie pełna, e, cudowności. E, ja Wam tego wszystkiego najbardziej gorąco na świecie życzę. Myślę, że Leonio również, prawda Leonio? Leonio również, Borysiu myślę, że też. E, ja je teraz jeszcze na chwilkę puszczę, bo one już pewnie mają dość, albo zostawię tylko <laughs> jednego, bo powiem Wam szczerze, że to ciężko tak jednego i drugiego trzymać. No i słuchajcie, od razu się tutaj też troszeczkę Wam usprawiedliwię, że, e, wiem, że filmów jest teraz bardzo mało na kanale, że właściwie cały grudzień praktycznie, e, żadnych jakichś fajnych filmów nie było i że w ogóle bardzo się opuściłam z kanałem. E, no mieliśmy trochę różnych spraw, też jeżeli chodzi o Leosia, no to tak jak Wam mówiłam w tym filmie poprzednim, troszeczkę nam chorował, nie do końca, e, czuł się dobrze, to znaczy na szczęście teraz czuje się już dużo, dużo lepiej Leonio, e, i wszystko się nam jakoś pomału, e, stabilizuje, ale dalej musi być na Royalu Gastro, dalej musimy jeździć na kontrolę systematycznie do weterynarza, więc to zapalenie trzustki jeszcze jakby na pewno nie jest już ostre i jest dużo lepiej niż było, ale jeszcze nie jest tak do końca dobrze. Dodatkowo mamy też różne <laughs> jakieś tam swoje, e, sprawy, swoje, e, prywatne, e, problemy, prywatne sytuacje, które też sprawiają, że, e, człowiek nie ma po prostu takiej siły i energii <laughs> do tego nagrywania, e, do tego, żeby zająć się, e, czymś innym. E, I też dodatkowo na to wszystko nakłada się jeszcze praca zawodowa, która u mnie w tym ostatnim czasie, e, końcówki grudnia była bardzo, bardzo intensywna. E, więc z tego też powodu no, jest jak jest i tych filmów troszeczkę nie było. Ale ja oczywiście naprawdę zamierzam to zmienić. To nie jest absolutnie tak, że nie wiem, że gdzieś odchodzę z YouTube'a, że nas już nie będzie, bo mm, tak jak już Wam mówiłam, mam mnóstwo innych planów jeszcze na filmy. E, I to nie na takie, tylko takie filmy krótkie, gdzie ja po prostu coś powiem, co u nas i koniec, tylko właśnie na takie filmy, jakie były na początku, czyli filmy takie bardziej merytoryczne.
E, I mam nadzieję, że teraz też uda mi się coś fajnego nagrać, zwłaszcza że teraz po świętach będę miała jeszcze troszeczkę wolnego i myślę, że będę mogła poświęcić na to czas i od nowego roku, właściwie już od końcówki grudnia i potem od nowego roku ruszymy z kopyta z nowymi fajnymi filmami, żebyście mieli co oglądać i żebyście mogli zdobywać dużo fajnej, merytorycznej wiedzy. Natomiast gdybym się nie odezwała do końca roku, to chciałabym Wam również życzyć nie tylko wesołych świąt, ale także wszystkiego najlepszego z okazji świąt, nie z okazji świąt, tylko z okazji Nowego Roku, tak? Nowego roku dwa tysiące dwudziestego. Nie ukrywam, że dla mnie rok mijający był jednym chyba z najtrudniejszych w moim życiu. Działy się takie rzeczy, które się w sumie nie powinny dziać, bardzo dużo problemów i takich osobistych. Leonio, no spokojnie. I też no, cała sytuacja z Borysem, która mnie po prostu całkowicie, wiecie, wykończyła. Jakby ślady tego wszystkiego są do teraz, ale no to, to naprawdę to nie był dobry czas. Mam nadzieję, że ten przyszły będzie spokojniejszy. Znaczy, zapowiada się jako rok bardzo trudny również, ale myślę, że, że ten trud, mam taką nadzieję, że ten cały trud, który już poniosłam i który będę dalej ponosić, zostanie mi po prostu wynagrodzony i, i wszystko po prostu w moim życiu się gdzieś tam ułoży w końcu tak, jakbym sobie tego życzyła. Ale tego też życzę Wam, żeby ten czas nowego dwa tysiące dwudziestego roku był dla Was wspaniałym czasem i żebyście realizowali swoje cele, żebyście się nie poddawali, a Wasze maltańczyki i Wasze inne zwierzątka, żeby miały z Wami jak w raju, żebyście nie zapominali o tym, że skoro już je posiadacie, to niezwykle ważne jest to, aby zapewnić, aby spełnić wszystkie ich psie potrzeby, czy kocie potrzeby, czy potrzeby innych zwierząt, żeby o tym po prostu pamiętać, żeby one miały z Wami dobrze. Kochani, to tyle. Myślę, że to będzie chyba <laughs> ostatni filmik w dwa tysiące dziewiętnastym roku. Tak jak mówiłam, od nowego roku ruszamy z kopyta. Trzymajcie się, buziaczki. Pa, pa, kochani.